W świecie chrześcijańskim istnieje tendencja, żeby lekceważyć organizację na rzecz duchowości, prowadzenia Ducha Świętego, spontaniczności. I jeśli takie rzeczy dzieją się tak przypadkowo, powiedzmy spontanicznie, w wyniku jakichś zrządzeń losu, no to wszyscy są tak bardziej podjarani, a jeśli coś dzieje się planowo, no to tak są mniej, nie? Że to takie jakieś gorsze jest, mniej duchowe, bo tak, no to widzą ingerencję Boga i się cieszą, a jak jest coś zrobione zgodnie z planem, to nie widzą ingerencji Boga i się nie cieszą. To jest błąd. To jest błąd bardzo poważny, bo Bóg jest Bogiem porządku i priorytetów na podstawie listu do Koryntian i różnych też innych rzeczy. Nie? Czyli jeśli my działamy dobrze, zgodnie z wolą Bożą, w sposób planowy i priorytetowy, to pełnimy wolę Bożą, a nie własną. Oczywiście w liście Jakuba jest tam ta fraza, że gdy planujecie zrobić to i tamto, to zawsze pamiętajcie, jeśli Bóg zechce, to zrobimy to i tamto. Nie? Ale absolutnie tam nie jest potępione planowanie, tylko trzeba w tym planowaniu Boga stawiać na pierwszym miejscu i Jemu dawać cały czas prawo ingerencji w te plany. Nie złościć się, jeśli jakiś plan <clears throat> się nie udaje, czy wychodzi trochę inaczej, tylko elastycznie przyjmować działanie Boga, ale absolutnie nie rezygnować z planowania, nie rezygnować z takiego twórczego zastanawiania się, jak poprawić organizację pewnych wydarzeń w Kościele. Bo jeśli coś jest dobrze zorganizowane, to wtedy koncentrujemy się na rzeczach albo nowych, albo najważniejszych. Bo kiedy na przykład źle jest zorganizowane, tak jak tu mamy w tym przykładzie, który będziemy czytali, gotowanie, no to wszyscy się skupiają, kto co je w drugiej grupie. Stąd dobrze funkcjonujący Kościół w obszarach materialnych, powiedzmy, zarządzania, planowania, to jest Kościół, który może się w sposób nieskrępowany, nierozpraszający skoncentrować na najważniejszych misjach Kościoła. Bo tak to wszyscy latają. Ojej, tu się przewróciłem na tam śliskim tym, o tu obiad przypalony albo nie ma, nie? I wszyscy tym żyją, a mają żyć czymś innym, nie? I dokładnie <clears throat> taką sytuację mamy opisaną w szóstym rozdziale, bo piąty procesowy zakończyliśmy.
Widać, że z tej próby wyszli zwycięsko, nie przestawali też codziennie w świątyni i po domach nauczać i zwiastować dobrą nowinę o Chrystusie Jezusie. Pomimo zakazu, pomimo też bezprawnego tam chłostania, biczowania, oni z radością uznali, że to jest przywilej, że są, radując się, że zostali uznani za godnych znosić zniewagę dla imienia Jego. Nie? I potem dalej robią swoje. A w owym czasie, <clears throat> gdy liczba uczniów wzrastała, wszczęło się szemranie helenistów przeciwko Żydom, że zaniedbywano ich wdowy przy codziennym usługiwaniu. Wtedy 12, zwoławszy wszystkich uczniów, rzekł: nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbali Słowo Boże, a usługiwali przy stołach. Upatrzcie tedy, bracia, spośród siebie 7 mężów, cieszących się zaufaniem, pełnych Ducha Świętego i mądrości, a ustanowimy ich, aby się zajęli tą sprawą. My zaś pilnować będziemy modlitwy i służby słowa. I podobał się ten wniosek całemu zgromadzeniu. I wybrali Szczepana, męża pełnego wiary i Ducha Świętego, i Filipa, i Prochora, i Nikanora, i Tymona, i Parmena, i Mikołaja, prozelitę z Antiochii. Tych stawili przed apostołami, którzy pomodlili się i włożyli na nich ręce. A Słowo Boże rosło i poczet uczniów w Jerozolimie bardzo się pomnażał. Także znaczna liczba kapłanów przyjmowała wiarę. No, <clears throat> fragment prosty, tu jakichś zakamarków teologicznych praktycznie nie ma, ale zastosowanie trudne. Nie? Zobaczcie, mamy pierwszy grzech Kościoła, to był indywidualny grzech obłudy, znaczy nawet nie indywidualny, bo podwójny, nie? Znaczy w sensie mała komórka się zmówiła, czyli był i grzech obłudy i spisek, nie? Żeby kryć siebie nawzajem. No, reakcja Boga była bardzo ostra. Tu mamy grzech społeczny Kościoła. Zaczyna się szemranie. Szemranie, czyli podziały, pretensje, zazdrość. Że ktoś ma lepiej, ktoś ma gorzej. Byli Żydzi, którzy przyjechali w gościnę, no i byli Żydzi, którzy mieszkali na miejscu. Nie? To heleniści i Żydzi, no to są dwa rodzaje Żydów, nie? Czyli heleniści to są Żydzi, którzy przyjechali na święto, A Żydzi, no to są ci, co mieszkali w Jerozolimie i okolicy. No i ci heleniści stwierdzili, że ze względu, że oni są gośćmi, to są gorzej traktowani, nie? Tam mniej dostają te paczki żywnościowe, czy tam zimniejsza zupa do nich przyjeżdża, czy jak, no nie wiem. No mieli jakieś problemy, nie? I twierdzili, że to jest z tego powodu, że oni nie są tutejsi, nie? To łatwo, zobaczcie, jak łatwo sobie zbudować jakiś taki fałszywy obraz. Widać, że problem był z tego powodu, że ci apostołowie już nie umieli tego dobrze zrobić, a nie, że nie chcieli. Ale interpretacja u tych helenistów była, o, nie lubią nas, to złośliwość musi być niechybna, nie? I tak dalej. No a przyczyna była iście prozaiczna, że było za dużo ludzi, a za mało <clears throat> personelu do organizacji tego zdarzenia. Także tu mamy taką lekcję dla nas, że po pierwsze każdy obszar działania Kościoła musi być dobrze zarządzany i tam trzeba przewidywać, jakie mogą być kłopoty, jakie problemy się, wiecie, będziemy musieli stawić czoło i tak dalej. I ważne jest, że służby muszą mieć odpowiednią ilość personelu. Nie może być za mało. Nie może też być za dużo, no bo się będą tam obijać i dublować i tak dalej. Ale personel nie może być przeciążony. Widzicie, tu apostołowie byli konkretnie przeciążeni, bo co się będzie dziać, kiedy personel będzie przeciążony? Czyli kiedy będzie ich za mało w porównaniu do zadań, przed jakimi stoją. Co się będzie dziać?
Zmęczeni. Zmęczeni będą.
Mhm. No ale spróbujcie z tekstu.
Źle wykonywać swoje obowiązki ważniejsze.
Jeszcze raz. Oni, konkretnie oni, będą mieć zaniedbane życie duchowe, bo zwykle no, chrześcijanie są odpowiedzialni, czyli widząc zadania przed sobą, no, będą starali się im sprostać i będą zarywać noce, będą <clears throat> rezygnować z odpoczynku, z kontaktów z bliskimi. No różne rzeczy będą robić, żeby tylko sprostać zadaniu. Nie? I to się skończy no, jakimś kryzysem, bo tu jest jasno nie jest rzeczą słuszną, żebyśmy zaniedbywali Słowo Boże, a usługiwali przy stołach. Nie? Że jeśli priorytety w życiu, i to jest szersze, bo tu oczywiście to jest ich rola, nie? Taka, jaka była w kościele dla apostołów, nie? Ale też tu można to rozszerzyć, że jeśli zaniedbasz priorytety w życiu, to się zemści. Nie?
Po jakimś czasie. Dlatego musimy dbać o siebie nawzajem. Rola tam przywództwa w Kościele tu jest szczególna, żeby ludzie w służbach różnych nie byli przeciążeni na dłuższą metę. Bo wiadomo, że są jakieś tam zrywy, skoki, zjazdy, nie? No to musimy tam dać siebie więcej. Ale potem musi być <clears throat> zrównoważony ten czas i życie, nie? Żeby był czas na Słowo Boże, na modlitwę, na wypoczynek, na relacje, na rozrywkę, mniej więcej w tej kolejności, nie? O tym musimy, musicie, ja muszę też pamiętać, nie? I apostołowie zauważyli, że po pierwsze na nich to się źle odbija, dalej źle się odbija na całym Kościele i jeszcze rodzi grzech, bo ci się zaczęli naparzać, zaczęli się kłócić między sobą, nie? Powstało szemranie jednych przeciwko drugim. Nie? Czyli <clears throat> organizacja Kościoła czy służb w Kościele to jest kluczowa sprawa, żeby zachować Bożą wydajność, Bożą owocność. Zła struktura to nie będzie owocu. Zła struktura to nie będzie owocu. Nie? I kolejny wniosek, że w Kościele, jeśli coś ma zaszwankować, to niekoniecznie zaszwankuje najpierw głoszenie Słowa Bożego i prowadzenie spotkań czy grupa muzyczna, jak śpiewa, nie? Rozumiecie, że to są rzeczy takie dosyć, jakby to powiedzieć, to już też z Koryntian łączę, które są na świeczniku i to się, że tak powiem, najpóźniej zawali zwykle, ale psuć się zacznie na niższych poziomach organizacji. Tylko że jak już się tam psuje, to znaczy, że jest źle w całości. Nie? I dlatego trzeba szybko wykrywać, jeśli źle funkcjonuje na przykład techniczna strona Kościoła. Nie? To jest jasna nauka Słowa Bożego, że ma być porządek. Wszystkie funkcje ważne mają być dobrze załatwione. Każdy powinien znać swoje miejsce, wiedzieć, co ma robić, wiedzieć, jak ma to zrobić i tak dalej, i tak dalej. Nie? Zobaczcie też, jakie cechy mają mieć ludzie, którzy zajmują się tymi sprawami materialnymi Kościoła.
Cieszący się zaufaniem.
Mhm.
Powszechne uznanie.
Co jeszcze?
Pełen ducha i mądrości.
Tak, pełni ducha i mądrości. Nie? Czyli ich działalność społeczna musi być już wcześniej potwierdzona, nie? Czyli muszą mieć jakieś sukcesy, jeśli na te kierownicze role zostają włożeni. I nie tylko ich zdolności merytoryczne się liczą, czy na przykład umieją gotować, czy tam są sprawnymi logistykami, tylko zobaczcie, umiejętności duchowe też tu są <clears throat> podane, czyli mądrość i pełnia ducha. Mądrość i pełnia ducha. Dlaczego myślicie, jest to tak ważne? Czy nie wystarczy tylko tak zwany fachowiec, rząd fachowców?
A ci ludzie wchodzą w relacje i rzeczywiście muszą być jakimś przykładem, nie? Że to musi bić od nich właśnie ten poziom duchowy.
Tak. Więcej kontaktów ludzie, czy ze świata, czy młodzi wierzący będą mieć z nimi, niż z apostołami. Nie? W tym kontekście 6 rozdziału. I gdyby to byli ludzie o złych kwalifikacjach duchowych, to będzie zgorszenie dla ludzi z zewnątrz i dla ludzi wewnątrz. Nie? Co z tego, że apostołowie będą pięknie mówić, jak tu pan X okazał się chamem czy prostakiem. To nie jest drobna sprawa. Nie? Czyli pierwszy punkt, że oni będą ludźmi pierwszego i głównego kontaktu. To muszą być, jaśnieć musi świętość z nich, bić mądrość, takt, duchowe wartości, nie? Dlaczego jeszcze to muszą być tacy ludzie?
Jeszcze też czasami przychodzi stresująca sytuacja, jest natłok czegoś i trzeba podjąć trudną decyzję.
Tak, tak. Będą sytuacje trudne. Jeśli ktoś jest tylko fachowcem, a mimo wszystko te trudne sytuacje przyjdą, no to on będzie się źle zachowywał. Będzie krzyczał na współpracowników, będzie nieprzyjemny dla kogoś tam, machnie ręką, a to mam gdzieś i se pójdzie, nie? Bo nie wytrzyma psychicznie, nie? Nie będzie walczył, nie? Tak jak trzeba w sytuacji no, konfliktowej, nie? Czy trudnej. Co jeszcze? Dlaczego jeszcze ta mądrość i pełnia Ducha Świętego oraz dobra opinia, sprawdzenie w praktyce jest tak ważne przy tego typu.
Bo jak cię widzą, tak cię piszą.
Tak, nie? Że to będzie opinia o Kościele. Szła w lud, jak gdyby, nie? Co jeszcze? Dlaczego przy tych właśnie materialnych sprawach potrzebna jest mądrość, reputacja i pełnia Ducha Świętego?
Chodzi o jakąś taką elementarną uczciwość, tak? Pewność uczciwości.
Też. Tak, zobaczcie, że tu będziesz zarządzał pieniędzmi lub ich ekwiwalentem w postaci dóbr. I bardzo łatwo. Po pierwsze, na fałszywe oskarżenia, że tam kradniesz, że tam niegospodarnie, że marnujesz, czy różne takie rzeczy. Nie? No i teraz, jeśli ty masz dobrą reputację, dobrze zarządzałeś, jesteś uczciwy przed Bogiem, no to się przed tym obronisz. Jeśli tu jest coś nie tak, to będzie problem. Dalej można by to rozwinąć, ten problem uczciwości, że tu są pokusy. Nie? Czym większe zarządzanie, tym większe pokusy. Być może będziesz musiał milionami obracać i tam przytulić coś można. Nie? Zwykle przy tych takich dużych operacjach chrześcijańskich są niesnaski finansowe. Także zwykle za tego typu dużymi chrześcijańskimi sprawami ciągle niesie jakiś ogon finansowy. Albo w postaci złodziejstwa zwykłego, albo w postaci niegospodarności. Na przykład zapraszają na festiwal beznadziei tego Franklina Grahama. No i tam, żeby to przygotować, no to wcześniej wynajmują tam piętro w jakimś najdroższym apartamentowcu w Warszawie. Nie? Po co? No bo ktoś chciał się ogrzać, nie? Chciał mieć blisko, chciał pokazać i tak dalej, nie? Ale pieniądze Boże zostały zmarnowane, bo spokojnie zapewne można było to zrobić dużo taniej i lepiej, nie? To przykładowo pokazuje, nie? Dlaczego to musi być człowiek o nieposzlakowanej opinii, mądry i pełen Ducha Świętego. Bo zobaczcie, tych pokus będzie wiele, wyzwań będzie wiele, świadectwo ważne, bo widoczne. Nie? I teraz oni, ci ludzie z zewnątrz, po kontakcie z właśnie personelem niższego i średniego szczebla, będą sobie wyrabiać zdanie o całości. Dlatego tak bardzo musimy przejmować się, czy przykładać miarę do wspólnej świętości, żeby każdy, niezależnie czy sprząta, czy tam, wiecie, oświetlenie montuje, czy kazania głosi, to żeby miał podobne normy i podobne cechy charakteru. Nie? No dobra. Kiedy przeszli ten kryzys, zobaczcie, Słowo Boże rosło, poczet uczniów w Jerozolimie bardzo się pomnażał. Tu właśnie jest chyba bardziej jeszcze dynamiczne słowo, bo wcześniej chyba jest to dodawanie, a tu już jest to pomnażanie. To możecie tam sobie dostudiować w greckim tekście. Ale też zobaczcie, znaczna liczba kapłanów, czyli kapłani to elita.
Sposób funkcjonowania Kościoła robił wrażenie na elicie. Stwierdzili, że to jest lepsza instytucja niż nasza. Czekamy na to w Polsce. I tu się trzeba, naprawdę trzeba trzymać i nerwy na wodzy, to co mówił Dominik, czy trzeba zawsze pamiętać, że masz być uprzejmy. Tego człowieka, który przychodzi do ciebie i cię pyta, którędy do kibla, czy mogę szmatę poprosić, albo o której będzie obiad, czy jeszcze tam, albo pomóż mi, potrzymaj, bo coś tam, nie? Jego nie obchodzi, że ty masz misję, że ty jesteś zajęty, że ty nie spałeś 3 noce. Tego w ogóle nie obchodzi. I ma go nie obchodzić. On ma być kulturalnie, miło, z miłością, z szacunkiem potraktowany. I tyle. Bo to nie jego wina, że ty nie śpisz 3 noce, albo że ty boisz się jakiegoś tam zadania, które jest przed tobą. Nie? Mówi coś do ciebie? Masz się zatrzymać, uśmiechnąć. Jak mogę panu, czy pani, czy tobie, zależy czy to z zewnątrz, czy wewnątrz człowiek, i mu pomóc. A nie odburknąć, nie się popatrzyć z wilka, nie olać i tak dalej. To są bardzo... Bo on, mówię, niczego nie zapamięta, a to zapamięta, jeśli go źle potraktujesz. Bo tak człowiek jest skonstruowany, że no to urażone emocje się pamięta najbardziej.